Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, a to kolejny odcinek z czwartego sezonu Kariery Papierka. Wstęp można być klasyczny, a odcinek będzie trochę krótszy niż zazwyczaj, bo dzisiaj no niestandardowo tylko dwa konkursy w Kulm, bo na kolejny odcinek sobie zostawić sprawdzian przed olimpiadą w Predazzo, tam w Cortina d'Ampezzo. Dwa konkursy w Willingen będą później w odcinku w sobotę, jaką sobotę, co ja gadam, we wtorek. I w Rasznowie dwa konkursy, no a w sobotę za tydzień będzie olimpiada, ale w tą sobotę już przejdziemy do teraźniejszości, będą, otwieramy puchar lotów, otwieramy klasyfikację właśnie lotów na Kulm HS 235. W Pucharze Świata jesteśmy liderami, ciekawe, drugi Zolek zniszczył, ale on słabnie. Pucharze Narodów prowadzimy przed Norwegami. No i co, jeszcze wam na szybko pokażę, jak to wygląda w innych pucharach tutaj właśnie. Przepraszam za zacięcie się na początku odcinka, no ale jedzie. Park City były dwa w PK, konkurs na dużym obiekcie. Tutaj prowadzi Hamman przed Śpiewokiem, czwarty Tomasiak. Resztę widzicie. W Fiskapie nie wydarzyły się żadne konkursy, ale po tym odcinku będą Mistrzostwa Świata Juniorów właśnie w Planicy. Żeby brać skład, są tutaj dwa konkursy na dużej Welikance, one będą normalnej oczywiście, a tutaj w Czyrku wybiorą składy Fiskapu, ale dobrze. Mamy konkursy na Kulm, więc przejdźmy sobie do treningu do Bad Mitterndorf. Ale zanim to, proszę was o zostawienie subskrypcji, lajka i dziękuję za zasięgi tej serii i zostawcie lajka i subskrypcję, żeby ta seria się rozwijała. Przechodzimy sobie już na skocznię. Na Kulm zadanie jest na dwie gwiazdki. Skocz 233 metry z wiatrem pod narty, więc belek zmieniać nie musimy. Zadanie takie no dość proste. Może wam się wydaje, że 235 to jest rozmiar skoczni, tylko to nie jest ciężkie. Ale na Kulm naprawdę bardzo łatwo jest przelecieć nawet ten rozmiar. Jeśli wieje pod narty, łohoho! Oj, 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 oj! Co tutaj się stało? Fatalny upadek Papierka na treningu. No wyglądało to co najmniej, no makabrycznie można powiedzieć. No i nie podejdziemy sobie do drugiej próby tego treningu, bo takim upadku no nie ma mowy. No bo byśmy się trochę, no wiecie, no mogłoby się coś stać. No ale przechodzimy sobie już do kwalifikacji, no i zobaczymy, jak się ma nasz zawodnik. Ale całe szczęście sztab poinformował, że Papierek będzie mógł wystartować w tych zawodach na Kulm wieje w plecy, ale ten upadek naprawdę wyglądał na tym treningu fatalnie. Ale skończyło się tam na dość mocnych poobijaniach, no i nasz zawodnik może no być w złym stanie i trochę też emocjonalny podczas tych zawodów, bo to, co widzieliśmy na treningu, naprawdę nie wyglądało kolorowo, nie wyglądało ładnie. Mamy plastron lidera, bardzo fajny, no ale no nie wyglądało to zdecydowanie kolorowo. Wieje 2 metry na sekundę w plecy, no i te skoki nasze no mogą nie być aż tak dobre.
Oj, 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 to był słaby bardzo skok w tych kwalifikacjach. Wchodzi tylko 40, 29. No widzicie, że po tym upadku w papierku coś nie tego, a to jest no nie, blisko do olimpiady, więc oby nie aż tak, żeby nic się nie stało. Tomasz Pili nie przebrnął kwalifikacji, ach to szkoda, Rok Masty też, przed Wilumstadt swoją drogą nie przebrnął tych kwalifikacji. No ale powiecie, że ten upadek naprawdę wyglądał fatalnie na treningu, leciliśmy tak wysoko, nagle jedna narta uciekła. No dobrze, nie bądźmy już tak w podstępnych nastrojach, skupmy się na skakaniu w pierwszej serii, oby do drugiej tutaj w ogóle wejść. Oby teraz było dobrze. Patrzmy, jest ładnie w powietrzu, papierek leci, leci daleko! Świetnie, czyżby jednak poprawa względem kwalifikacji, prowadzimy? Coś tutaj niesamowitego się stało. To jaka przewaga nad Janem Herlem. 220 Jan Herl, mamy 224,5. Ósmy Żyła, potem nie awansował Olek Zniszczoł. No szkoda Olka, który ewidentnie forma spada, czas na serię finałową. No i swoją drogą w tej pierwszej serii 21 jest Dawid, 18 Paweł Wąsek, ale naprawdę po tak fatalnej serii treningowej i tych, co tam się stało, no nie spodziewałem się czegoś takiego. Tej Franz prowadzi po tej pierwszej, po tej trzeciej dziesiątce. Dawid widzę sporo awansował, Stefan Lajen, on jest mocny na lotach. Timi Zajc, no tutaj Ryoyu Kobayashi, Piotr Żyła spada, Granerud, Lanišek też. Deschwanden, Tschofenig, Ostwald, Ostwald będzie na podium, Jan Herl. Ojeju, Jan Herl, co on zrobił? No i teraz, ile tutaj trzeba skoczyć? 210 metrów, to nie jest wcale ciężkie wyzwanie. Dalej wieje w plecy, więc warunki niezmienne podczas tego konkursu. Niziutko, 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 niziutko. Troszkę poszedł na narty, ale chyba się udało. 222, wygramy to. No nie wiem, jak to się stało po tych kwalifikacjach, po tym treningu, ale papierek naprawdę na Kulm pokazał niewiarygodny kunszt. Albo rywale pokazali, że skaczą słabo, bo to jest trzecie zwycięstwo z rzędu. No po takim upadku czegoś takiego zdecydowanie bym się w papierku nie spodziewał po prostu. 15 Żyła, 18 Wąsek, 21 Kubacki, więc Polacy na tych niższych półkach, jeśli chodzi o pozycję, ale my naprawdę skoczyliśmy świetnie. No i czas na te drugie już zawody na Kulm. A następny dzień na Kulm już wieje pod narty, więc tak lajtowo to zdecydowanie no nie będzie. Wiemy, patrzyłem, że Olek Zniszczoł dużo stracił tutaj względem tego, że go Forfang goni. Władimir Zografski na podium będzie tych kwalifikacji możliwe. Ale to zależy od tego też, jak my się tutaj zaprezentujemy. No był ten wielki kunszt w wcześniejszych zawodach. Ale 248! To skoczył 241,5 Lindvik. Coś nieprawdopodobnego, jeśli o to tutaj chodzi. Można ładnie teraz skoczyć. Odlatuje nam trochę, no i nie będzie aż tak dalekiego skoku. 225 metrów. To jest dopiero 27 pozycja, więc widać, że zachowujemy siły na konkurs. Wygrywa kwalifikację z gargantuidą przewagą Marius Lindvik. Nie sprawdziłem, czy wszyscy Polacy weszli. No to teraz sobie sprawdzę. Weszedł Tomasz Pilch, Żyła jest, Wąsek jest, Kubacki jest. Żyła jest? Jest Żyła. Nie weszedł Olek Zniszczoł. No nie, no Aleksander Zniszczoł. Ale Olka Zniszczoła zabraknie w konkursie, a Władimir Zografski, jak co on robi tutaj? Jan Hörl znowu prowadzi przed naszym skokiem z niebotyczną próbą. Zresztą niebotyczną próbę to ma Ryo Kobayashi 242,5. A my musimy doskoczyć około rekordu skoczni, żeby go pokonać, więc naprawdę coś tutaj nieprawdopodobnego. No ale no nie będzie to aż tak świetna próba. Macha nami w powietrzu, ale jest daleko. Skracałem ten skok, bo boję się, jak mówię, po tym upadku. 11 miejsce. Więc no będziemy w drugiej serii walczyć top 10. Na zwycięstwo raczej już szans nie mamy. Jan Hörl prowadzi po tej pierwszej serii, Wąsek 16 i tak jest 17 Polaków, 19 Żyła. No i nie weszedł Kubacki, Pil, szkoda Kubackiego, był bliziutko, ale czas na serię właśnie drugą. No i popatrzmy sobie, jak to będzie się tutaj klarować w tej drugiej serii. Konstantin Schmidt, w ogóle Radek Gry weszedł w drugiej serii, on tam dość rzadko wchodzi. Piotr Żyła jest drugi, Czofenik dość nisko, Wąsek dalej na prowadzeniu Schmidt. W końcu pokonuje go Halvor Egner Granerud. No i teraz my, no przecież, no tak. Czy pokonamy Halvora? Tam na naszym skoku już widać, czeka Jacques Mogel. Potem czeka kto? Andreas Wellinger, bo ja myślałem, że taki Austriak, a to przecież Niemiec, bo tam Red Bull i kombinezon Wurfa. Jak teraz się zaprezentujemy, ojojoj, niziutko. Niziutko lecimy. Mogłoby nas trochę rozbujać, za późno lądowanie, no i skok bardzo słaby. 210,5, ale szóste miejsce, no. Spodziewałem się gargantuicznego spadku, a ten spadek nie jest wcale aż tak widoczny, no bo to Granerud miał po prostu gigantyczną przewagę. No, nasz skok był naprawdę słabiutki. No i poza skokiem Sakali, Larsona i Rydla, no najgorszy z tej drugiej serii. Dobrze, teraz popatrzmy. Jacques Mogel nisko, Wellinger trzeci, Tate Franz drugi, Lanišek drugi, Zografski wysoko. Dalej nie pokonuje Graneruda, Forfang go pokonuje, Ozdol spada.
Deschwanden spada. Kobayashi daje radę i Kobayashi, powiem, że dzisiaj wygra, tak mi się wydaje, bo Jan Hörl tego nie przebije, dokładnie, wygrywa Ryu Kobayashi, drugi jest Jan Hörl, trzeci Johann Forfang, ciekawe, piąty Zografski na lotach. 12 Wąsek przez Polaków, potem szansę żyła 15 jesteśmy my, mimo tego fatalnego skoku w drugiej serii i no i tyle, jeśli chodzi o Polaków, Kubackiego i Pilka. Zabrakło w drugiej serii, a w ogóle Zniszczoła zabrakło w konkursie. Widzimy się na podsumowaniu tego dość krótkiego i niezmiernie interesującego odcinka. No i to odcinek był naprawdę niezmiernie dziwny. Forfang wyprzedził Zniszczoła, nie wiem, jakim cudem przewaga nasza wzrosła, no w sumie już wiem, dzięki temu zwycięstwu. Na Kulm to było trzecie zwycięstwo z rzędu, przerwaliśmy tą passę niestety w tym drugim konkursie, więc nie będzie czwartego. Puchar Świata w lotach. Tutaj nie prowadzimy, jesteśmy na trzecim miejscu. Prowadzi Ryoyu Kobayashi, drugi jest, co ciekawe, Benjamin Oswald, więc na pewno będzie walka. Rok temu też nie prowadziliśmy, ale w końcu wygraliśmy. Będzie walka na Vikersund i Planicy, a to już pod koniec sezonu. Puchar Narodów, tu prowadzimy, a nasza przewaga stopniała. No i co? Mimo tego upadku zaprezentowaliśmy się dobrze, w drugim konkursie jednak była widać skutki tego upadku. No i co? No, Willingen w następnym odcinku. Willingen 5 turniej wraca, no i skoki w Rasnowie, a potem olimpiada będzie, więc no będą ostatnie sprawdziany przed olimpiadą, ale ja się będę już z wami żegnał. Życzę wam miłego weekendu, miłej soboty, miłej niedzieli. Do zobaczenia, no i cześć!